Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Hans Christian Andersen, Śpiewak spod strzechy. Tłumaczenie Cecylia Niewiadomska. Zima. Zima śnieżną okryta zasłoną wygląda jak wykuta z marmurowej skały. Powietrze jasne, czyste, wiatr kolący, ostry, niby miecz obosieczny. Drzewa bezlistne, jak białe korale, jak migdałowe gaje w pełnym kwiecie. Widok daleki, jak z wierzchołka góry. I noce piękne pod niebem, usłanym gwiazd miliardami przy blaskach północnej zorzy. Nadchodzi burza i z chmur ciemnych sypie puchy łabędzie. Białe, lekkie płatki kołyszą się w powietrzu. Pokrywają dachy, ulice, pola, drogi i gościńce. Biało, cicho i chłodno. Lecz nam ciepło w izbie przy płonącym kominku. Wesoło w gromadce słuchać i opowiadać o czasach minionych, minionych dawno. Posłuchajmy baśni. Na morzu, hen daleko na szerokim, grób olbrzymi na skale. O północy siada na nim bohaterski duch pogrzebanego w tej mogile króla. Siada i ciężko wzdycha. Złocisty diadem świeci mu na skroni, wiatr włosy rozwiewa, pierś ma w stal zakutą, lecz głowa ciężko spada mu na piersi, a z ust wyrywa się głuche westchnienie. Westchnienie bólu. Duch bohatera nie ma w mogile spokoju. Okręt o białych żaglach płynie po morzu z daleka. Przy grobowej skale zarzucił kotwicę. Żeglarze na ląd wyszli. Pomiędzy nimi idzie pieśniarz stary. Ten zbliża się do króla stopą nieśmiałą. Dlaczegoś smutny? Pyta. Jaki ból cię tłoczy? Smutny jestem, odpowiada duch pognębionego, bo czyny moje umarły wraz ze mną. Zostały zapomniane, jak ja pod tą skałą. Żaden śpiew o nich nie rozbrzmiewał po świecie, żadna pieśń w sercach ludzkich nie zbudziła żalu, nie pozostała w pamięci mych wnuków. Więc smutny jestem. Zniknąłem bez śladu i ja, i życie moje. Dlatego nie znam w mogile spoczynku. Duch bohatera świecić winien wiecznie, a mój zasłonił obłok niepamięci. Pieśń tylko takie zasłony rozdziera. I mówił długo o swych wielkich czynach, które współcześni wielbili i czcili, lecz nie miał kto opiewać, gdyż pomiędzy nimi nie było ani jednego śpiewaka.
Wtedy położył pieśniarz dłoń natchnioną na struny harfy i pieśń się rozległa potężna i wspaniała. Opiewał odwagę młodzieńczą bohatera, jego śmiałe czyny, gorące serce i ducha wzniosłego. Śpiewał w miłości i wierze i prawdzie. Na grobowcu podniosła się postać królewska, a twarz jej zajaśniała jak chmurka srebrzysta w blasku miesiąca. I rozpłynęła się w blasku jak zorza. Duch bohatera zniknął we własnych promieniach, rozwiał się razem z pieśnią. Na samotnej skale pozostał tylko zielony pagórek, a na nim kamień grobowy bez znaku. Ale z ostatnim tonem wieszczej harfy ze strun jej zerwał się ptaszek maleńki. Ptaszek o cudnym głosie, w którym drżą na przemian wszystkie tony serca ludzkiego. Radości, bólu, tęsknoty i szczęścia. Ptaszek wzniósł się wysoko i leciał nad morzem ku oddalonym lądom, ku górom i lasom, ponad polami i ponad łąkami, gdzie go witano serdecznie, radośnie. Śpiewak to znany, śpiewak pieśni gminnej, co nigdy nie umiera. I dziś go słyszymy, tu, koło kominka, kiedy puchy białe bujają w powietrzu i pod niebem burza się sroży. On śpiewa nam, co było pieśni wesołe i smutne o surowych krajach dalekiej północy i rozkosznych dolinach południowych. On ma słowa i tony, ma łzy i uśmiechy i w sercach ludzkich budzi wiosnę młodą albo okrywa je szronem jesieni. Ptak pieśni gminnej nigdy nie umiera, a żyje dawno i wszystko pamięta. I wielkich bohaterów, i klęski okropne, wszystkie nadzieje i wszystkie zawody, i język ojców naszych zapomniany i zapomniane prastare pamiątki on nam tłumaczyć umie żywym słowem. A kiedy śpiewa, to burza nadchodzi. Biją pioruny, lód pęka, świat płonie i drży w posadach ziemia, bo on potęgę ma i władzę wielką, i królem jest, i twórcą, choć nie Bogiem. Zima. Wiatr ostry jak miecz obosieczny niesie tumany śniegu, góry całe. I wszystko sypie na miasto, skazane, aby zniknęło z ziemi. Dziwny sen zimowy. Skryły się domy i krzyże kościołów. Góra śnieżna jaśnieje w przejrzystym powietrzu i odbija promienie słońca. Nad pogrzebanym miastem krąży ptactwo. Świergocze, krzyczy, śpiewa. Wróble chmurą całą przysiadły na śniegu. Wzrusza je każda drobnostka. Opowiadają tak wiele, tak wiele o tym, co było w kuchni, na podwórzu. Wszystko wiedzą, wszystko wiedzą. Pi, pi, my znamy pogrzebane miasto, znamy każdy zaułek, każdy kącik, pi, pi. Wszystko, co żyło tam, leży pod śniegiem. Wszystko, co żyło, pi, pi.
Czarne kruki i wrony unoszą się nad białym śniegiem, niby żałobne plamy. Grab, grab, krzyczą co chwila. Tyle rzeczy do jedzenia zostało pod śniegiem. Tyle rzeczy wybornych i pożywnych. Kra, kra! Lecą dzikie łabędzie, szumiąc wspaniałymi skrzydłami w górze, a pieśń ich mówi o tym, co wielkie i piękne w umarłym mieście było. W mieście pogrzebionym pod górą śniegu. Ale ptaszek drobny głos podniósł także dźwięczny. O, nic nie umiera, bo nie ma śmierci, a życie trwa wiecznie, choć się przelewa czasem w tony pieśni, słowa prorocze, w promienie światłości, w mądrość i wiarę. Lecz nie ginie życie, ono wstępuje tylko w nowe serca i bicia ich przyspiesza. Ono ożywia nasze myśli i wspomnienia i powstaje przed nami z każdego grobowca wieczne i nieśmiertelne. Co żyło, żyć będzie. Tak śpiewał ptak natchniony pieśni gminnej, co nigdy nie umiera. I w tej samej chwili spłynęło z nieba ciepłe tchnienie Boże, pękły śnieżne otchłanie, słońce je zwycięża, przenika wnętrze góry, kruszy jej potęgę i nową wiosnę budzi na mogile. I nowe życie na starym pniu szczepi. Bo nie ma śmierci. Co żyło, żyć będzie. Zwiastunem prawdy tej ptaszek maleńki, ptak pieśni gminnej, który nigdy nie umiera. Czytał TataMariusz, czyli Mariusz Rzepka.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.